Numer 367, Marek z Bielska Białej.
Cześć. Z Bielska Białej to góral jesteś, endurowiec.
Góral. Tak, tak. Korzystam.
Rower widzę bardziej taki trochę górski niż nizinny.
Tak, tylko że opony założyłem takie racingowe.
Aha.
Także bardzo dobrze się spisują.
Powiedz, co cię motywuje do tego, żeby startować w takich wyścigach?
Co mnie motywuje? Kocham rower, no. Pasja życia.
Dlaczego akurat tutaj?
Dlaczego tutaj? W zeszłym roku pierwszy raz jechałem. No i tak.
Wisłę?
I chciałem po prostu sprawdzić, czy jestem w stanie poprawić rezultat.
Aha.
Ale widzę, że będzie ciężko. Już.
No takie są głosy, zresztą ojciec dyrektor, z którym przed chwilą tu rozmawiałem, też mówi, że wolniej wszyscy jadą. Nie wiem, czy pogoda, czy trochę to błoto.
Tak, ale różnica była taka, że zaczęło się od gór. Tam już dużo czasu zostało stracone.
Aha.
Później błoto, niesamowite błoto, zmiany w trasie i ogólnie jakoś tak się czuję słabiej niż w zeszłym roku.
Może pogoda, może wirus wszystkich osłabił.
Nie, no nie. Pogoda, no upał jest, swoje robi. Może dlatego, że w zeszłym roku jechałem z dwoma gośćmi, których poznałem na trasie. Z jednym do końca dojechałem do mety.
Aha.
Co zauważyłem tej nocy w zasadzie, że jadąc sam odliczałem kilometry. Podjechało dwóch gości, rozmawialiśmy i trasa uciekła w momencie.
Aha.
To ma znaczenie też.
O, okej. Powiedz, szykowałeś jakoś specjalnie?
Znaczy ja dużo jeżdżę ogólnie.
Aha.
Także trasy zarówno górskie, różnej długości, jak i no, bardziej płaski teren. Ale zawsze to jest znaczna część jest terenowa.
A powiedz coś ludziom, którzy się wahają, czy startować w takich wyścigach, jak co byś im powiedział?
Co bym im powiedział? Niech trenują, trenują i jeszcze raz trenują. To jest podstawa. I muszą to lubić. Muszą spróbować.
Aha.
Zrobić sobie jeden większy wypad albo stopniowo zwiększać intensywność i długość.
Ojciec dyrektor ze względu na rosnący poziom uczestników postanowił, że formuła się zmienia. Nie wiem, czy dostałeś komunikat już SMS-em, że wracacie z Gdańska do Baranią Górę. Wisła 2400, co ty na to?
Z Gdańska na Baranio?
Rowerem na Baranią Górę z powrotem, tak. Zawracacie w Gdańsku, jedziecie z powrotem na Baranią Górę.
O,
Co ty na to?
to ja na to. No to przyjechałbym do domu od razu, nie?
No tak, z Bielska.
Ale ciężko by było.
Planujesz jakieś starty dalsze jeszcze tego typu w przyszłym roku?
No chciałbym w Carpatii Divide wystartować, tylko że to jest taki czas, sierpień, że trudno wygospodarować te kilka dni. W zeszłym roku nie byłem w stanie i w tym chyba też nie, ale to jest właśnie coś, co zawsze chciałem zrobić. Dawniej się to nazywało Transkarpatia.
Aha.
Już kiedyś miałem ochotę na to, ale jakoś nie wyszło. No zobaczymy. Ale Wisłę sobie chyba już na razie dam innym pojeździć i spróbuję czegoś nowego.
Spałeś dzisiaj?
No spałem chyba 4 godziny. Takim,
Gdzie planujesz nocleg następny? O, już plan?
no, gdzie planuję? Jeszcze nie zaplanuję.
Do Warszawy?
Nie, tyle chyba nie dojadę.
Do Kazimierza?
Zobaczę.
Za Kazimierz gdzieś?
No, tak. Kazimierz może... Planowałem pierwotnie Dęblin. Ale jeżeli...
No myślę, że to brzmi rozsądnie. Kazimierz to masz niedługo już w sumie.
Kazimierz jest niedaleko w sumie.
Tak, tak.
To znaczy tak sobie postanowiłem, że będę szukał noclegu około godziny 20 w rejonie. Chcę się w końcu wyspać, dobrze umyć przede wszystkim.
Fajnie, dziękuję Ci bardzo.
Proszę bardzo.
Do zobaczenia w Gdańsku albo gdzieś po drodze.
Mam nadzieję, że się spotkamy.
Powodzenia.
Okej.